Alarm awaryjny. Zagrożenie atakiem rakietowym na Hawaje. Natychmiast szukaj schronienia. To nie są ćwiczenia.
Ta wiadomość od Hawajskiej Agencji Zarządzania Kryzysowego zalała telefony komórkowe mieszkańców Hawajów trzynastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Osoby słuchające radia lub oglądające telewizję usłyszały:
Jeśli jesteś w budynku, pozostań w środku. Jeśli jesteś na zewnątrz, natychmiast poszukaj schronienia w budynku. Pozostań w budynku, z dala od okien. Jeśli prowadzisz samochód, bezpiecznie zjedź na pobocze i poszukaj schronienia w budynku lub połóż się na podłodze.
Zrozumiale, zapanował chaos. Pojawiły się doniesienia o ewakuacji hoteli, rodzicach i dzieciach ukrywających się w wannach, pod materacami oraz ludziach porzucających auta w korkach. Część osób zignorowała zalecenia pozostania w domach i poszła na plażę, obawiając się uwięzienia w zawalającym się budynku, jak jedenastego września. Jednak mijały sekundy, a pocisku nie było. Nie było eksplozji, nie było nuklearnej zagłady. trzydzieści osiem minut po pierwszym komunikacie alarmowym pojawiła się kolejna wiadomość.
Alarm awaryjny. Nie ma zagrożenia pociskiem ani niebezpieczeństwa dla stanu Hawaje. Powtarzam, fałszywy alarm.
Cała sytuacja była pomyłką. Ktoś wybrał złą opcję podczas rutynowej kontroli, zamieniając scenariusz testowy w scenariusz rzeczywisty. Ale co jeśli alarm był prawdziwy? Taką sytuację pokazywano w telewizji i filmach przez lata. Jak wygląda to naprawdę i co należy zrobić? Czy bomba nuklearna automatycznie zniszczy całe twoje miasto? Czy błysk spali twoje siatkówki? Gdzie jest najbezpieczniejsze miejsce, żeby się ukryć? A może po prostu powinieneś... Jestem Stu, to jest Debunked, a my oddzielamy prawdę od mitów i fakty od nieporozumień. Broń jądrowa została użyta w działaniach wojennych tylko dwa razy, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy Stany Zjednoczone zrzuciły bomby atomowe na Hiroszimę i Nagasaki pod koniec drugiej wojny światowej.
Kilka godzin przed zniszczeniem Hiroszima sprawnie szykowała się na nalot. W schronach ludzie spokojnie czekali. Nieświadomi, że już zbliża się do nich bomba atomowa.
Pierwsza bomba, którą Vernon Hiroshima nazwał Little Boy, wybuchła z siłą od dwunastu do piętnastu tysięcy ton trotylu i natychmiast zniszczyła obszar o powierzchni trzynastu kilometrów. Kula ognia, którą wytworzyła, miała trzysta siedemdziesiąt metrów średnicy, a temperatura jej powierzchni wynosiła sześć tysięcy stopni Celsjusza. To prawie tyle, co temperatura powierzchni Słońca. Skutki obu bomb były katastrofalne. Szacuje się, że w wyniku ataków zginęło około sto osiemdziesiąt pięć tysięcy osób.
Być może najbardziej niezwykłą historią związaną z atakami atomowymi jest historia Stormo Yamaguchiego, który podczas podróży służbowej w Hiroshimie szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zobaczył bombowiec na niebie, gdy nagle
Pomyślałem, że słońce spadło z nieba.
miał tylko tyle czasu, żeby rzucić się do rowu i chociaż był zaledwie trzy kilometry od centrum wybuchu, przeżył, choć był poważnie poparzony, czasowo oślepiony i z pękniętymi bębenkami usznymi. Wrócił do Nagasaki akurat na czas, by trzy dni później przeżyć drugą bombę atomową. Tym razem był w biurze i znów jakimś cudem udało mu się przeżyć. Częściowo dzięki wzmocnionej klatce schodowej, która zmniejszyła siłę wybuchu w budynku. To wy decydujecie, czy jest najszczęśliwszym, czy najbardziej pechowym człowiekiem w historii. Jednak chociaż pan Yamaguchi jest jedynym oficjalnie uznanym ocalałym z obu ataków, dokument z dwa tysiące szóstego roku odkrył kolejnych sto sześćdziesiąt pięć współobywateli, którzy przeżyli oba bombardowania. W rzeczywistości, pomimo śmierci i zniszczenia, zdecydowana większość mieszkańców obu miast przeżyła, około siedemdziesiąt jeden procent ludności Hiroshimy i siedemdziesiąt sześć procent Nagasaki przetrwało atak. To powinno dać nam wszystkim nadzieję, że jeśli wydarzy się coś niewyobrażalnego, być może uda nam się przeżyć. Niektórzy pewnie sądzą, że broń jądrowa od drugiej wojny światowej bardzo się rozwinęła. Macie rację. Car Bomba, najpotężniejsza broń jądrowa, została zdetonowana przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Wybuch, który wywołała, miał siłę pięćdziesiąt megaton, to więcej niż trzy tysiące Hiroshim, albo dziesięć razy więcej niż całkowita ilość amunicji użytej podczas drugiej wojny światowej. Nawet stojąc sto kilometrów od wybuchu, doznałbyś oparzeń trzeciego stopnia. Teraz mam bardzo złe wieści i trochę mniej złe wieści. Bardzo zła wiadomość jest taka, że Rosja obecnie rozwija torpedę nuklearną o mocy sto megaton, to dwa razy więcej niż bomba Car. Gdyby jedna z tych nuklearnych torped uderzyła w Nowy Jork, zginęłoby osiem milionów ludzi. Nieco lepszą wiadomością jest, że w dwa tysiące jedenastym roku raport rządu Stany Zjednoczone Ameryki o reakcji na atak nuklearny nie dotyczył aż tak potężnych broni. Skupiono się na mniejszych improwizowanych ładunkach nuklearnych. Improwizowany ładunek nuklearny, które mogłaby wykorzystać organizacja terrorystyczna, a więc takich, z jakimi ludzie tacy jak my mają większe szanse się zetknąć. Jak wskazano w raporcie,
Wybuch słabego improwizowanego ładunku nuklearnego bardzo różni się od strategicznych detonacji termonuklearnych z czasów zimnej wojny, na których opiera się większość naszej wiedzy i planowania obrony cywilnej.
jak duża może być własnoręcznie wykonana bomba nuklearna? Według raportu może to być nawet do dziesięć kiloton, czyli prawie tak potężna jak pierwsza bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę. Tak więc liczba ofiar śmiertelnych i rannych prawdopodobnie będzie liczona w dziesiątkach tysięcy, a nie w milionach.
Mówiłem, że to trochę mniej złe wieści. To nie są dobre wieści. Ostatecznie twoje szanse na przeżycie zależą od dwóch czynników. Siła wybuchu bomby i twoja odległość od epicentrum oraz twoja natychmiastowa reakcja na atak. Przyjrzyjmy się po kolei każdemu z tych czynników. Siła rażenia broni jądrowej to uwalniana przez nią energia. Im większa siła rażenia, tym potężniejsza bomba, zwykle podawana w kilotonach lub megatonach trotylu. Siła rażenia bomby zadecyduje, czy zginiesz od razu, czy przeżyjesz i zobaczysz, jak Mad Max staje się rzeczywistością. Skoro już tu jesteśmy, poświęćmy chwilę, by obalić powszechny mit dotyczący zniszczeń wyrządzanych przez potężną bombę jądrową. Logiczne jest założenie, że bomba tysiąc razy silniejsza od innej wyrządzi tysiąc razy większe zniszczenia. Ale tak nie jest. Bomba tysiąc razy silniejsza od tej, która spadła na Hiroshimę, spowodowałaby równie poważne zniszczenia wybuchem na obszarze sto trzydzieści razy większym, a nie tysiąc razy większym. Oczywiście czynniki takie jak konstrukcja broni, to czy wybuchnie na powierzchni czy w powietrzu, geografia miejsca, a nawet sama pogoda mogą mieć wpływ na ostateczny rezultat wybuchu. Patrząc ponownie na Hiroshimę i Nagasaki, mimo że druga bomba była silniejsza, wzgórza otaczające Nagasaki pomogły pochłonąć część zniszczeń, co doprowadziło do mniejszej liczby ofiar. Przyjrzyjmy się scenariuszowi, uznawanemu za najbardziej prawdopodobny. Detonacja ładunku jądrowego o sile dziesięć kiloton. Załóżmy dla przykładu, że punkt zero znajduje się tutaj, w centrum Londynu, a bomba zostaje zdetonowana na poziomie gruntu. Żółty okrąg to kula ognia, która przy naszej małej bombie ma promień OK. dwieście metrów tę. Temperatura powierzchni kuli ognia jest podobna do temperatury Słońca. Nie trzeba chyba dodawać, że znalezienie się w tym obszarze oznacza niezwykle szybką śmierć. Czerwone koło to coś, co lubię nazywać superfalą uderzeniową. Ciśnienie wybuchu jest tu tak duże, że większość budynków zostaje zniszczona, a choć ludzie mogą je fizycznie wytrzymać, huraganowe wiatry z odłamkami sprawiają, że niemal wszyscy giną. Dla naszego R D to czterysta siedemdziesiąt metrów od centrum eksplozji. Przechodząc dalej, widzimy zasięg niebieskiego okręgu, który ilustruje falę uderzeniową o średniej sile. Prawdopodobnie większość budynków mieszkalnych uległa zawaleniu. Jest wiele ofiar śmiertelnych i rozległe obrażenia wśród tych, którzy zdołali przeżyć. Zbliżamy się teraz do prawie jednego kilometra od strefy zero. Po jeden przecinek dwadzieścia pięć kilometrów docieramy do granicy ekstremalnego promieniowania. W obrębie tego zielonego okręgu ludzie pochłaniają dawki promieniowania osiemset razy większe niż przeciętny Amerykanin otrzymuje przez cały rok. W praktyce śmiertelność wynosi pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z powodu zatrucia promieniowaniem, powodując bolesną śmierć w ciągu godzin lub tygodni. Na początku możesz spodziewać się nudności i bólów głowy, a następnie wypadania włosów, krwawień i zwiększonego ryzyka infekcji, jeśli przetrwasz pierwsze kilka dni.
Pomarańczowy okrąg o promieniu ponad jeden przecinek cztery kilometra od epicentrum pokazuje promieniowanie cieplne wywołane wybuchem.
Bomba atomowa niszczy ciepłem. Ludzie na otwartej przestrzeni do trzech kilometrów od wybuchu doznali oparzeń od błysku. Jednak ochrona mogła być łatwo osiągnięta. Tutaj słup i poręcz mostu osłoniły powierzchnię za nimi. Każdy mocny materiał dawał podobną ochronę.
Ciepło jest tak silne, że trudno uniknąć oparzeń trzeciego stopnia. Mogą być śmiertelne lub wymagać amputacji. Nawet poza tym obszarem z powodu wysokiego ciepła możliwe są oparzenia pierwszego i drugiego stopnia. Hipotetyczna broń jądrowa zniszczyłaby sześć przecinek dwa kilometra obszaru. Zginęłoby około trzydzieści tysięcy osób, a siedemdziesiąt pięć tysięcy zostałoby rannych. Niektóre szacunki liczby ofiar śmiertelnych na tak gęsto zaludnionych obszarach są znacznie bardziej niepokojące i sięgają stu tysięcy. Erwin Redlener, dyrektor Krajowego Centrum Gotowości na Katastrofy Uniwersytetu Columbia, twierdzi, że nawet trzynaście kilometrów od wybuchu dziesięciokilotonowego ładunku istnieje dziesięć do dwudziestu procent ryzyka natychmiastowej śmierci. Przyjrzyjmy się więc drugiemu scenariuszowi. Co by się stało, gdyby bomba Car została zdetonowana w tym samym miejscu w Londynie? Nic dziwnego, bomba pięć tysięcy razy silniejsza powoduje całkowite zniszczenie z szacowaną liczbą ponad cztery i pół miliona ofiar śmiertelnych i trzema milionami rannych. Promieniowanie cieplne z kuli ognia dociera nawet w okolice Oksfordu i Cambridge. Lepiej nie myśleć, co mogłyby zrobić torpedy zagłady, nad którymi pracują Rosjanie. Niezależnie od tego, jak potężna jest bomba, jeśli znajdziesz się w tym obszarze, twoje szanse na przeżycie znacznie spadną, a osiągną absolutne minimum, jeśli będziesz na tyle pechowy, by znaleźć się blisko kuli ognia w miejscu wybuchu. Co gorsza, nawet jeszcze nie przyjrzeliśmy się skutkom opadu promieniotwórczego. Nie bój się, bo wiedza, co robić w pierwszej godzinie po ataku nuklearnym, może decydować o życiu lub śmierci. Dobrze, teraz czas przyjrzeć się drugiemu czynnikowi, który będzie decydował o twoich szansach na przeżycie. Jak zareagujesz na atak?
Bomba atomowa niszczy lub rani na trzy sposoby. Przez falę uderzeniową, ciepło i radioaktywność. To są więc środki rażenia bomby atomowej, przed którymi musimy się chronić.
Według Jeffa Schlegelmilcha, zastępcy dyrektora w Narodowym Centrum Gotowości na Katastrofy.
Jeśli zobaczysz błysk nuklearny, pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to schować się za przeszkodą na wypadek nadejścia fali uderzeniowej.
Pamiętaj, że fala uderzeniowa porusza się setkami kilometrów, więc masz mało czasu na znalezienie schronienia. Kiedy Yamaguchi schronił się w pobliskim rowie, fala uderzeniowa uniosła go z ziemi, zakręciła nim jak tornado i rzuciła na pobliskie pole.
Specjalista do spraw bezpieczeństwa radiacyjnego Brooke Budmeyer zaleca schronienie się za czymś, co jest solidne konstrukcyjnie.
Myśląc, gdzie ukryć się przed natychmiastowymi skutkami i falą uderzeniową, przychodzą mi do głowy te same rzeczy, co podczas tornad. Znajdź się w miejscu, gdzie w razie gwałtownego wstrząsu nic na ciebie nie spadnie.
Jeśli przetrwasz falę uderzeniową, sytuacja nie staje się łatwiejsza. Zaczyna się prawdziwy wyścig z czasem. Zasadniczo, gdy bomba wybucha, eksplozja wytwarza ogromną ilość pyłu i gruzu, które łączą się z radioaktywnymi produktami powstałymi w wyniku reakcji jądrowej w sercu bomby. Radioaktywny pył unoszony jest do nieba przez silne ciepło. Wtedy zwykle widać grzyb atomowy, gdy radioaktywne cząstki stygną, opadają na ziemię. Ten opad radioaktywny to dla ciebie kłopoty.
Będziesz miał czas, by zadbać o bezpieczeństwo swoje i rodziny.
Najważniejsze to wejść do środka, pozostać w środku i nasłuchiwać informacji.
Prawdopodobnie będziesz miał dziesięć dwadzieścia minut na znalezienie schronienia. Co gorsza, możesz też być oślepiony. Eksplozje przypominające miniaturowe słońca okazują się zbyt oślepiające dla twojego wzroku. Na szczęście ten brak widzenia powinien trwać tylko około minuty. Niestety, jeśli atak nastąpi w nocy i jesteś na zewnątrz w ciemności, ślepota może trwać nawet do trzydziestu pięciu minut. Dla dobra dyskusji załóżmy, że nasza hipotetyczna sytuacja ma miejsce w ciągu dnia, ponieważ brak ślepoty znacznie ułatwia znalezienie schronienia. Zakładam też, że nie przygotowałeś się na koniec świata, ani nie zbudowałeś schronu przeciwatomowego. Nie powinieneś być w swoim schronie, Banner? My nie mamy żadnego schronu. To bezpieczne założenie. Nawet w szczycie zimnej wojny, gdy groziła nuklearna zagłada, było podobnie.
Będzie to polityka narodu, aby
Każdy pocisk nuklearny wystrzelony z Kuby uznać za atak Związku Radzieckiego na Stany Zjednoczone Ameryki.
Mniej niż dwa procent Amerykanów kiedykolwiek zbudowało schron przeciwbombowy lub przygotowało bezpieczne miejsce w piwnicy. Chociaż to założenie nie dotyczy Szwajcarii, która zbudowała około dwieście pięćdziesiąt tysięcy schronów wystarczających, by pomieścić całą jej populację. Większość z nas nie ma bunkra pod ręką. Gdzie się schronić? Przede wszystkim nie zostawaj w samochodzie. Metalowe drzwi i szklane okna są za cienkie, by chronić przed promieniowaniem gamma. Domy mobilne również nie zapewnią odpowiedniego schronienia. Zamiast tego spróbuj znaleźć piwnicę albo większy wielopiętrowy budynek. Pamiętaj, że kluczowe jest umieszczenie jak największej liczby grubych warstw między sobą a opadem promieniotwórczym. Mówimy tu o betonie lub cegle, więc ładne szklane drapacze chmur albo domy zbudowane z drewna i tynku nie są najlepszym wyborem. Jeśli jesteś w mieście z metrem, zejście głęboko pod ziemię również zapewniłoby przyzwoity poziom ochrony.
Jeśli wszedłeś do budynku, unikaj najwyższych pięter, bo opad promieniotwórczy osiada na dachu. A cały sens schowania się w środku polega na tym, żeby być jak najdalej od tych uciążliwych cząstek pyłu, które emitują niebezpieczne poziomy promieniowania gamma, mogącego prowadzić do zatrucia promieniowaniem. Zamiast tego udaj się do środka budynku. Jeśli masz czas, zamknij miejsca, przez które opad może wejść. Na przykład drzwi, kominki, klimatyzatory, okna. Dobrze, spójrzmy na nieco inny scenariusz, taki, w którym wszystko nie poszło aż tak gładko. Tym razem zostawiliśmy auto i pobiegliśmy do najbliższego budynku, ale opad może już zacząć spadać wokół ciebie. Jeśli tak uważasz, najlepiej zakryć nos i usta szmatką oraz zamknąć oczy. Poruszanie się w ten sposób nie będzie łatwe, więc w tym przykładzie dotarcie do środka zajęło piętnaście minut. Czy któryś z tych opadów trafił w ciebie lub został na twoich włosach czy ubraniu? Możliwe, czyli grozi ci ostre zatrucie promieniowaniem. Nie chcę być pesymistą, ale jeśli już wymiotujesz na tym etapie, to zły znak. Twój układ pokarmowy jest wrażliwy na promieniowanie, więc wymioty oznaczają przyjęcie dużej dawki i prawdopodobnie śmiertelne rokowania. Jeśli jeszcze nie wymiotowałeś, możesz zrobić wiele, by usunąć wszelkie pozostałości z siebie. Ostrożnie zdejmij zewnętrzną warstwę ubrania. To może usunąć dziewięćdziesiąt procent materiału radioaktywnego. Włóż ją do plastikowej torby i zostaw w miejscu oddalonym od ludzi. Nie spiesz się. Zbyt szybkie strzepywanie ubrań uwalnia radioaktywny pył, co jest niekorzystne. Prysznic też bardzo się przyda. Śmiało, użyj mydła i szamponu, żeby się dokładnie umyć. Unikaj używania odżywki, bo wiąże radioaktywne cząstki z włosami. Obawiam się, że twoja lśniąca fryzura padła ofiarą katastrofy nuklearnej. Jeśli nie ma prysznica, umyj twarz, ręce i odsłonięte części ciała w umywalce, wilgotną ściereczką lub chusteczką. Ważne jest użycie dużo wody i poświęcenie na to czasu. Ostatnią rzeczą, jaką chcesz zrobić, to podrapać się i pozwolić, by materiał radioaktywny dostał się do twojej skóry. Prawdopodobnie minęła godzina, więc radioaktywny opad na zewnątrz rozpadł się już o pięćdziesiąt procent. W ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin odda osiemdziesiąt procent swojej energii, a po dwóch tygodniach aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Pamiętaj, że jeśli promieniowanie na początku było wysokie, ten jeden procent nadal może być groźny. Pozostanie w domu jak najdłużej znacznie zmniejsza ryzyko skażenia. Według Departamentu Stanu, Stany Zjednoczone Ameryki
Nie można przecenić znaczenia pozostania w schronieniu, najlepiej w szczelnie zamkniętym pomieszczeniu, przez co najmniej pierwsze czterdzieści osiem godzin po wybuchu jądrowym.
Poczekaj na pomoc od agencji rządowych i słuchaj ich instrukcji przed opuszczeniem bezpiecznego miejsca. Jeśli obawiasz się użycia broni jądrowej przez Kim Jong-una, ataku bombowego lub że Alexa wywoła trzecią wojnę światową, warto przygotować podstawowy zestaw awaryjny. Jednak najprawdopodobniej nie będziesz miał tego przy sobie, gdy nastąpi katastrofa. Więc po prostu zapamiętaj to. Wejdź do środka, zostań w środku i bądź na bieżąco. I może uda ci się przetrwać. Dziękuję za oglądanie. Zobacz film na ekranie i zasubskrybuj, klikając poniżej. Mamy stronę na Patreonie, więc jeśli chcesz nas wesprzeć, kliknij przycisk i sprawdź nasze nagrody. Chcemy tworzyć więcej filmów i to właśnie Twoje wsparcie nam to umożliwia. Mamy nadzieję, że zobaczymy się następnym razem.